Kary nie będzie dla przeciętnych drani, a lud ofiary złoży nadaremnie. Morderców będą grzebać z honorami, na bruku ulic nędza się wylęgnie. Pomimo wszystko świat trwać będzie nadal. W słońce i kłamstwo wierzą ludzie prości. Niedostrzegalna szerzy się zagłada, a wszystkie ręce lśnią aż od czystości. Handel, jakich nie było, z chciwością się zmaga. Na gorycz popytu, na zdradę ceny nie ma. Uczynków złych i dobrych kołysze się waga. Z pełnymi krwi szalami obiema. Nieistniejące w milczeniu narasta, aż prezydenci i gwiazdkorce bledną. Coś się na pewno wydarzy, to jasne, ale nam wtedy będzie wszystko jedno.